Biedroneczki są w kropeczki.
Zapraszamy na bajkę Olivia i Emilka K-popowe Marzenie. Był ciepły majowy wieczór. Słońce powoli znikało za horyzontem, a cienie drzew tańczyły na asfalcie. Olivia i Emilia siedziały na murku za szkołą, jedząc lody i przeglądając TikToka. Zobacz to! Zawołała Olivia, pokazując filmik z dziewczyną tańczącą do nowego hitu Babymonster. Ten układ jest boski! Już mam ciarki, przyznała Emilia. Może spróbujemy się go nauczyć? Albo... Olivia uśmiechnęła się szeroko. Wymyślmy coś swojego, coś totalnie naszego i wrzućmy na TikToka. Emilia spojrzała niepewnie. Serio? Kto to zobaczy? No właśnie, może nikt. A może wszyscy? Olivia poruszyła brwiami i wyskoczyła z miejsca. No chodź, mam pomysł. W ogrodzie u Oliwii rozłożyły koc, ustawiły telefon na krześle i zaczęły kombinować kroki. Ruchy inspirowane Baby Monster, szczypta Blackpink, trochę własnych pomysłów, obrót, klaśnięcie, uśmiech. To może być dobre, zawołała Olivia. Ale trzeba powtórzyć z osiem razy, żeby nie było wpadki. Po godzinie miały gotowy klip, trwał czterdzieści sekund, pełen energii, pasji i radości. Gotowa, Emi? Wrzucaj. Filmik opublikowały z hashtagami Baby Monster Challenge, Blackpink Girls, K-pop Lovers, Olivia i Emilia tańczą. Potem zjadły po dwie kromki chleba z dżemem i zapomniały o sprawie. Następnego ranka Emilia obudziła się z dziwnym przeczuciem. Sięgnęła po telefon, włączyła TikToka i zamarła. O, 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 co się dzieje? Zapytała jej mama zza drzwi. Mamo, nasz filmik ma sześćdziesiąt pięć tysięcy wyświetleń. W ciągu kilku godzin liczba wzrosła do trzystu tysięcy. Komentarze były w różnych językach, angielski, koreański, nawet hiszpański. Pojawiły się serduszka od ludzi z całego świata. Jedna osoba napisała: te dziewczynki mają więcej stylu niż połowa influencerów, ale największy szok przyszedł wieczorem. Olivia, to chyba... to nie może być prawda. Emilia trzęsła się, trzymając telefon. Zobacz ten komentarz. Pod ich filmem pojawiło się Hi girls, you are amazing. Lisa Blackpink. To był zweryfikowany profil. Prawdziwa Lisa z Blackpink. Skomentowała ich film. Dziewczynki wrzasnęły jak na koncercie. Skakały po pokoju, kręciły się w kółko i prawie zrzuciły doniczkę z paprotką. Ich serca biły jak bębny w koncertowym intro. To nie wszystko, dodała Olivia chwilę później. Patrz, ktoś napisał, że zostałyśmy udostępnione przez oficjalny fanpage Baby Monster i że agencja szuka nowych twarzy do specjalnego występu w Europie. Ale to niemożliwe. Emilia usiadła ciężko. My? Z Polski? Możliwe? Olivia złapała ją za rękę. Wszystko jest możliwe, jeśli wierzysz. A my wierzyłyśmy.
Kilka dni później przyszedł e-mail z pieczątką, z logo Y G Entertainment. Po angielsku, ale z tłumaczeniem. Pisało w nim: Olivia i Emilia, gratulujemy! Wasz film dotarł do naszych choreografów. Chcielibyśmy zaprosić Was na koncert Baby Monster i Blackpink w Londynie, gdzie wystąpicie z zespołami w specjalnym układzie tanecznym na stadionie O dwa Arena. Rodzice myśleli, że to żart. Nauczyciele nie dowierzali. A dziewczynki? Wpadły w totalną euforię. Lecimy do Londynu! Krzyczały. I choć nie wiedziały jeszcze, co je czeka, jedno było pewne. Ich życie właśnie się zmieniało. Na dobre Londyn przywitał Oliwię i Emilię chłodnym wiatrem, zapachem kawy i widokiem czerwonych autobusów. Dziewczynki patrzyły przez okno taksówki jak zaczarowane. To nie był sen. To się naprawdę działo. Z lotniska odebrał je tłumacz z plakietką Y G Entertainment Guests. Zaprowadził je do hotelu, gdzie czekał grafik. Dwie próby dziennie, przymiarka strojów, spotkanie z choreografem Baby Monster, a na koniec występ na scenie stadionu O dwa Arena przed kilkudziesięcioma tysiącami ludzi. Olivia usiadła na łóżku w pokoju hotelowym i zamilkła. Emilia spojrzała na nią z niepokojem. Coś się stało? Nie, tylko chyba trochę się boję. Emilia uśmiechnęła się i podała jej rękę. Ja też. Ale razem damy radę. Jak zawsze. Sala prób była ogromna, lustra na ścianach, parkiet pachnący nowością, a na środku grupka tancerzy. Wszyscy w czarnych dresach z logo Y G, wśród nich wysoka, uśmiechnięta kobieta. Hello girls! Zawołała. Nazywam się Minji i będę was przygotowywać. Wiem, że jesteście z Polski, więc czasem tłumacz nam pomoże, okej? Dziewczynki kiwnęły głowami. Minji włączyła podkład muzyczny. Sheesh, Baby Monster. To ten układ zatańczycie razem z dziewczynami. Na refrenie tylko wy. Kamera będzie na was. Gotowe? Emilia spojrzała na Oliwię. Oczy mówiły jedno. Nie, ale nogi powiedziały tak. I tak zaczęły próbę. Pierwsze kroki były niepewne. Oliwia zapominała sekwencji, Emilia gubiła rytm, po dwóch godzinach siedziały spocone i zniechęcone. Nie jesteśmy dość dobre, szepnęła Emilia. Wcale nie. Minji przykucnęła przy nich. Słuchajcie, nie wybrałam was, bo jesteście najlepsze technicznie. Wybrałam was, bo tańczycie z emocją, a tego nie da się nauczyć. Technikę poprawimy, ale pasję macie już w sobie. To zdanie zapadło im głęboko w serce. Następnego dnia było lepiej. Po trzecim dniu jeszcze lepiej, a po tygodniu były gotowe. Wieczorem, tuż po ostatniej próbie, przyszedł ktoś jeszcze. Otworzyły drzwi garderoby i zaniemówiły. Cześć, powiedziała Lisa z Blackpink, uśmiechając się szeroko. Za nią stały Rosie, Jisoo i Jennie. Dziewczynki wstały jak strzała. Ich twarze zrobiły się czerwone jak buraki.
Nie wierzymy, wykrztusiła Olivia. Wierzyć trzeba zawsze, powiedziała Rosie z uśmiechem. Nawet w bajki. Jennie dodała, widziałam wasz filmik chyba z pięć razy. Pokazałam go tacie. On też próbował zatańczyć. A ja? Emilia wzięła głęboki oddech. Mam wasze plakaty nad łóżkiem. Codziennie przed snem patrzę na nie i marzę. To teraz się odwróć, zaśmiała się Lisa. I powiedz, czy nadal potrzebujesz plakatów, skoro masz nas tuż obok. I wtedy padło zaproszenie. Dziewczynki, chcemy, żebyście zatańczyły nie tylko z Baby Monster, ale też z nami. W ostatnim utworze koncertu, do Kill This Love. Olivia zamarła. Serio? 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 Mrugnęła Jisoo. Na stadionie trwały już próby generalne. Ogromna scena, światła, wielkie telebimy, tłum z kamerami. Olivia i Emilia patrzyły na morze miejsc, które wkrótce zapełnią się fanami. Pamiętasz, jak tańczyłyśmy na podwórku? Zapytała Emilia. A teraz tańczymy na stadionie z Blackpink, z Baby Monster. Olivia pokręciła głową. To się nie mieści w głowie. Bo to nie głowa o tym decyduje, szepnęła Emilia. To serce. Obie spojrzały na siebie i wiedziały, jutro będzie ich dzień, dzień koncertu. Dziewczynki wstały o świcie, choć spały ledwie kilka godzin. Trema ściskała brzuchy, ale podekscytowanie było jeszcze większe. W garderobie czekały na nie kostiumy. Specjalnie zaprojektowane błyszczące bluzy z ich imionami i haftowanym napisem Dream Dancer. Olivia miała różowe spodnie, Emilia fioletowe. Obie miały delikatny makijaż i spięte włosy, jak prawdziwe artystki. Na zewnątrz stadionu zaczynał się tłum. Ludzie trzymali transparenty, świecące opaski i wielkie balony z napisami Blackpink, Baby Monster. I ku ich zdziwieniu także Olivia i Emilia TikTok Queens. Oni... Oni nas znają, szepnęła Emilia. Bo pokazaliśmy światu, kim jesteśmy, odpowiedziała Olivia. Za kulisami wszyscy byli skupieni. Ekipy techniczne, tancerze, reżyserzy, a pośrodku dziewczynki z Polski, które jeszcze miesiąc temu tańczyły na kocu w ogrodzie. Minji, ich trenerka, podeszła i przytuliła je mocno. Pamiętajcie, kamera was kocha, ale serce kocha was bardziej. Tylko się nie zgubcie na scenie, bo to jak małe miasto. Dziewczynki roześmiały się przez łzy. Serce waliło im jak szalone. Gdy koncert się rozpoczął, ziemia zdawała się drżeć od dźwięków. Reflektory przecinały niebo, a tłum falował jak ocean. Baby Monster dały czadu, Blackpink zagrzmiały swoim mega hitem Pink Venom, a Olivia i Emilia czekały w kulisach na swój moment. I w końcu nadszedł. A teraz specjalna niespodzianka, krzyknęła Lisa do mikrofonu. Poznajcie dwie wyjątkowe dziewczyny z Polski, które podbiły nasze serca i wasze TikToki. Oto Olivia i Emilia, publiczność wybuchła. Światła skierowały się na nie. Kamera zbliżyła ich twarze, a muzyka rozpoczęła intro Sheesh. Dziewczynki wybiegły na scenę. Pierwszy krok, drugi, obrót, uśmiech. Reflektor błyszczy. Ich ruchy są pewne, rytmiczne, energiczne. Tłum klaszcze, fani skandują ich imiona. Na refrenie zostają same, jak na próbach. W środku ogromnej sceny, same, ale silne. I nagle nie ma już strachu. Jest tylko muzyka, rytm i jedno wielkie marzenie, które się właśnie spełnia. W ostatnim utworze Kill This Love Olivia i Emilia dołączają do Blackpink. W tańcu nie ma błędów, tylko czysta pasja. Fani świecą pałeczkami, kamera wiruje nad ich głowami. Na zakończenie układu wszyscy razem robią ukłon. Cały stadion bije brawo. Za kulisami dziewczynki są całe w łzach i uśmiechach. Lisa ściska je jak starsza siostra. Zrobiłyście coś wielkiego, mówi. I to dopiero początek. Rosie dodaje, nieważne skąd jesteś, ważne, że wiesz, kim jesteś. Emilia wtula się w Oliwię. Zrobiłyśmy to. Tak, z TikToka na stadion. Po powrocie do Polski życie nie było już takie samo. W szkole zostali okrzyknięte gwiazdami z Londynu. Ich filmik miał już ponad dwanaście milionów wyświetleń, a agencje taneczne zapraszały je na warsztaty, ale dziewczynki pozostały sobą. Nadal ćwiczyły w ogrodzie, nadal słuchały K-popu, nadal się śmiały i marzyły, bo wiedziały, że gdy marzenie spotyka odwagę, może zabrać cię nawet na środek największej sceny. I tak zakończyła się niezwykła przygoda Oliwii i Emilii, dwóch dziewczynek, które dzięki marzeniu, pasji i odwadze zatańczyły z Blackpink i Baby Monster na największej scenie w Europie. A jeśli ty też masz marzenie, nie bój się. Tańcz, śpiewaj, rysuj, buduj. Cokolwiek kochasz. Bo kto wie, może pewnego dnia to właśnie ciebie świat zobaczy na TikToku i zaprosi na własny stadion marzeń. Jeśli podobała Ci się ta bajka, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, o czym mamy napisać kolejną bajkę. Może o Tobie? Do usłyszenia w kolejnej opowieści.